Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w pierwszym zdrapmasowym odcinku na moim kanale. Ja jestem Natalia i od dzisiaj, czyli od pierwszego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia na moim kanale codziennie między godziną siedemnastą a osiemnastą będą pojawiać się filmiki zdrapmasowe. Yy, robię sobie taką zabawę, niektórzy może są nowi, może nie wiedzą, a teraz zerknęli. Robię taką zabawę, że każdy wpłacił jakieś tam pieniążki na daną zdrapkę. Wybrał sobie zdrapkę, na moich zdrapmasach będą aż cztery paczki, Starożytny Skarb i Świąteczny Kalendarz. Będą jeszcze, yy, Boże, zabrakło mi języka w buzi. <laughs> Gwiazdka z nieba i świąteczne odliczanie. Yy, I słuchajcie, yy, tutaj mam już tak jakby, zobaczcie, piętnaście, dwadzieścia pięć. Te zdrapeczki mam już pomieszane, będę losować. Cztery zdrapki na jeden odcinek. Jak będą jakieś premiery, to będę te premiery robiła, wtedy nie będzie rywalizacji. I wygrywa ten, czyja zdrapka będzie miała najwyższą wygraną. Do wygrania jest paczka zdrapek za dwieście pięćdziesiąt złotych. Chyba że ktoś po prostu będzie wolał przelew, to puszczę temu komuś przelew. Co jeszcze z tych ważnych rzeczy? Wszystkie pieniążki, które wydrapię w tych zdrapkach świątecznych na tegorocznych zdrapmasach, zostaną przekazane na, na zakup, wiecie, karmy, różnych takich rzeczy na schronisko dla zwierząt w Sokołowie Podlaskim. Tak, to jest takie schronisko najbliżej mnie, więc wszystkie pieniążki, które się wydrapią, pójdą właśnie na te psiaki i kociaki. Także nie przedłużając, wylosujemy sobie. Z tyłu mam napisane, czyja zdrapka jest, wiecie, jak trafi się zdrapka, to tam będzie napisane czyja. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Mówię, no zobaczcie. <laughs> Wylosowałam tą z numerkiem dziewiętnastym. Jak ktoś zna swoje numerki, to będzie wiedział. Już, czekajcie, czekajcie. Te zdrapki się nie chcą wziąć. O. I dwadzieścia pięć, czyli ostatnia. Dobra, teraz świąteczny kalendarz. Świąteczny kalendarz bierzemy taką, który mamy numerek, numerek czwarty, czyli początek. I weźmiemy sobie taką, ta ma numerek dwudziesty czwarty, o nie widzicie. Dobra, odkładam sobie te zdrapeczki, niech sobie leżą. Niech się namyślają, żeby coś fajnego dały. Was bardzo proszę, byście trzymali mocno kciuki. W następnym odcinku y, powiem Wam, muszę sobie po prostu przygotować te kartki, y, ile osób bierze udział, ale bardzo wszystkim już w tym momencie serdecznie dziękuję. Jeżeli ktoś mnie jeszcze nie subskrybuje, to jak najbardziej zachęcam y, do śledzenia moich zdrapmasów, do subskrypcji. Numerek dwudziesty piąty jest to zdrapeczka J N. No i tutaj na samym początku powinnam powiedzieć, że mam taką widzkę, która prosiła mnie, żebym nie mówiła jej imienia i nazwiska, co ja oczywiście szanuję, rozumiem jak najbardziej. Ta widzka bardzo dużo zdrapeczek na tą rywalizację. Będę drapać i będę mówić, tutaj szukamy trzech takich samych symboli, żeby wygrać. Ta widzka bardzo dużo na tą rywalizację pieniążków wpłaciła, no bo to, wiecie, wpłaciła mi dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych na zdrapki i dziewięćdziesiąt pięć złotych dodatkowo, by przeznaczyć to na, na te jedzonko. Także ogromne serducha dla mojej Wicki, którą będę przez całe zdrapmasy nazywać J N. <laughs> Bardzo Ci, kochana, serdecznie dziękuję. To jest naprawdę bardzo miłe z Twojej strony. I jestem Ci ogromnie wdzięczna za zaangażowanie. Tutaj nie mamy, nie powtarza nam się nic. Tutaj mamy palemkę, mamy takiego wielbłąda. I powiem Wam, że jestem mega ciekawa. Mamy sfinksa, jak wypadną y, druga palemka i winogronko, to tutaj już nie będzie. Jak wypadną te paczki, czy trafi się jakaś taka, wiecie, lepsiejsza paczka, bo jakby się trafiło, no to ja już bym była przeszczęśliwym człowiekiem. Tutaj mamy łuk, tutaj mamy tego, tego i tutaj słoneczko, czyli nic. Bo kurczę, z tych obliczeń jak to wychodzi, to tak trochę średnio. O, mamy dwa kaski, tak? Nie, to są hełmy, może będzie trzeci. Mamy Kleo. Nie, jednak nie. I no i zachęcam Was do komentowania. To też jest taka, ym, jakby to powiedzieć, no miło mi bardzo będzie, jeżeli będziecie zostawiać komentarze, bo postanowiłam, że yy, nagrodzę jedną osóbkę, która przez cały grudzień na moich zdrapmasach będzie systematycznie, wiecie, no komentowała. To nie muszą być komentarze naprawdę tak, wiecie, rozpisane. Zdrapeczka jest pusta, także odkładam ją. To nie muszą być y, komentarze takie <clears throat> numerek czwarty świątecznego kalendarza. I tutaj są, jest zdrapeczka Gosi, Gosiek siedemdziesiąt siedem. Gosia, trzymam za Ciebie mocno kciuki, kochana. Co chciałam powiedzieć? Że nie muszą być rozpisane, że na przykład, nie wiem, ja mówiłam o, o pracy, to wy będziecie pisać, że, pis że mówiłaś o pracy. Nie, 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 broń Boże. To nie tak. Po prostu nawet jak napiszecie hej, tutaj szukamy gwiazdki. Jak napiszecie do mnie hej, albo pozdrawiam, albo nie wiem, jakąś śnieżynkę, jakiegoś bałwanka Mikołaja, czy choineczkę w komentarzu, to ten komentarz już się będzie liczył. A y, to nie wiem jeszcze, jak to wylosujemy, ale jakoś to wylosujemy, więc na pewno będzie, będzie dobrze. <laughs> Tak trzeba zrobić, żeby to y, może przez internet będziemy losować. Zobaczymy. Jeszcze nie wiem, Mam na to naprawdę sporo czasu, bo mam cały ten miesiąc. I, i, i. Aniołeczek. I tutaj nic nie mamy. I dzwoneczek. No i mam nadzieję, że nie będzie tak, że kilka odcinków z rzędu, wiecie, będę drapać same pustaki, a że chociaż taki zwrocik wpadnie, to też by było takie miłe dla oka. No ale śledźcie, patrzcie, yy, jak tutaj idą wasze zdrapki. Mamy ostatnie cztery pola do zdrapania. Tutaj mamy kartę, więc nic. Kulę też nic. Tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty. Mamy dwadzieścia złotych. Po raz pierwszy tysiaka i dwieście tysięcy też. Mamy tysiąc złotych po raz pierwszy, dwadzieścia po raz drugi i no i trzydzieści. No niestety. Tutaj szukamy głowy Mikołaja, a mamy konika wartego stówkę. Także ta zdrapeczka jest puściutka, ale Gosia jeszcze jest w grze. Także Gosiaczku, trzymam za Ciebie mocno, mocno kciuki. Tutaj mamy, a w ogóle zobaczcie, jaką mam fajną świąteczną taką. <laughs> Tutaj mamy zdrapeczkę z numerem dziewiętnastym. O, ta zdrapeczka jest naszej Justyśki. Justyśka, bardzo Cię serdecznie pozdrawiam, dziękuję za wzięcie udziału. Wszystkim Wam będę dziękować, bo to jest bardzo miłe, że tak szybko się zaangażowaliście. Boże, ja tak myślałam, czy do, czy do dzisiaj, do tego pierwszego grudnia, czy zrobić, czy wydłużyć, czy może czy zrobić tak do połowy grudnia. Ale też tak myślałam, że no kurczę, z tymi zdrapkami to będzie tak, że ktoś zobaczy, aha, była jedynka, dwójka, czwórka, piątka, no i na przykład trójka i piątka były wygrane, a tylko czwórka jest do kupienia, to nikt nie będzie chciał jej wziąć. I tak, no strasznie się nad tym głowiłam. A to nawet tak w ciągu doby poszły dwie paczki. <laughs> Także no jestem szczęśliwa, naprawdę. Ym, z tego, jak to pięknie poszło. Tutaj nam się nic nie powtarza. Też zobaczymy, jakie będą wasze wybory. No zdarzyło się takie osóbki, które wybrały, o, mamy dwa słoneczka, może będzie trzecie, no niestety, które wybrały y, praktycznie w tym samym czasie numerek, którego już nie było i został przypisany pierwszy, y, pierwszy wolny, który był najbliżej, tak jak Wam zapowiadałam y, w tym konkursie, w tej zabawie, nie konkurs, tylko zabawa. I tutaj też nam się nic nie powtarza. Oj, dzisiaj festiwal pustaków widzę. Faraon, mamy jakąś łódkę, mamy łuk, jest drugi łuk, no i nic. Niedobrze, niedobrze. Mamy dzban, winogronko, mamy hełm, mamy ptaka i mamy Kleo.
Czyli no nie tym razem. Ale Justynka też jest jeszcze w grze, także dalej trzymamy kciuki. Tutaj jest z numerkiem dwudziestym czwartym świąteczne odliczanie. O, i to też jest Gosiek siedemdziesiąt siedem, też Gosi. Kurczę, jak się trafiło. Dwa świąteczne <laughs> wyciągnęłam i obydwa Gosi. No dobra, no ale widzicie, no to było losowane tak losowo, więc no trzymamy za Gosię mocno kciuki. Mimo wszystko Gosia i tak jest dalej w grze. Yy, także trzymamy bardzo kciuki za jej drugą zdrapeczkę. Tutaj mamy renifer, lizak, choineczka. Szukamy gwiazdy, przypominam. Yy, mamy sanie i skrzata. Mamy kulę, piernika i aniołka. Mamy skarpetkę, kominek i dzwonek. Następna jest świeca, ciuchcia i karty. Potem mamy czapeczkę, lecę po kolei, bębenek. Oczywiście no najbardziej jestem ciekawa świątecznego odliczania, bo jak wiecie, główna, yy, główna jest do zgarnięcia, chyba że już ktoś ją wydrapał, a ja jak zawsze jestem nie w temacie, no bo wiecie, jak to ze mną bywa. <laughs> Mamy bałwanka i kożuch. Dobra, mamy trąbkę, mamy łyżwy, szyszki i rękawice. Hmm, niedobrze. I tutaj mamy tak, dwadzieścia złotych po raz pierwszy, dziesięć tysięcy dwa razy. Jeszcze jedno i już jest super. Mamy dziesięć złotych, dwadzieścia złotych po raz drugi i pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy. Tutaj szukamy Mikołaja. A mamy co? Mamy konika. Także kontrolne są różne. Bardzo mi przykro. Dzisiaj na cztery zdrapeczki nie udało nam się wydrapać nic. No ale będą i takie odcinki. Wiecie, no na, na całe paczki zdrapek bardzo dużo pustych wypada, więc no nieuniknione to jest, że te pustaki się będą drapać, no bo nie każda zdrapka wygrywa. Trzymam za Was mocno kciuki, słyszymy się, słyszymy się, nie umiem mówić. Słyszymy się jutro, serdecznie Was zapraszam między siedemnastą a osiemnastą codziennie przez trzydzieści jeden dni. Będą u mnie zdrapmasy. Serdecznie wszystkich zapraszam do subskrypcji, do oglądania odcinków i komentowania. Trzymajcie się, pozdrawiam. Pa, pa, pa!